Arkadia to świat idealny, w którym panuje ład i porządek. O tym mówią obrazy Jerzego Pluchy, autora prac pokazywanych w Biurze Wystaw Artystycznych. Jak twierdzi Jerzy Plucha, w dalszym ciągu jest on malarzem poszukującym.
A więc te obrazy są malowane w technice temperowej. Jest to technika bardzo stara, chyba być może, że najstarsza, jaką w ogóle znamy oprócz tego rysunku, bo to nie można nazwać malarstwem na, glinkami na, na, na kamieniach. I po prostu jest robiona techniką bardzo tradycyjną. To po prostu wszystko od początku do końca wykonuję sam. Znaczy farby ucieram w moździerzu albo pędzelkiem na palecie i, i głównym spoiwem tego są żółtko albo całe jajko. Oczywiście ubite tak do konsystencji, która się nadaje do malowania.
Na temat postawy twórczej artysty wypowiedział się dyrektor Biura Wystaw Artystycznych Jerzy Tybulski.
No mamy odmienną wystawę od abstrakcji. Jest to malarstwo figuratywne, malarstwo Jerzego Pluchy, artysty z Lubaczowa, pracownika tamtejszego muzeum. Obserwuję malarstwo Jerzego już od kilku lat i rzeczywiście jest to, jest to ciekawe malarstwo, które się rozwija. Widać, że znalazł w tym siebie, w tym malarstwie. Tytuł wystawy Życie w Arkadii też mówi dużo o jego postawie twórczej, o takim wycofaniu się z tego hałaśliwego świata, o tworzeniu własnej rzeczywistości, bardzo pięknej, poetyckiej.
Artysta, wzorując się na starych mistrzach, wypracował własną estetykę odnoszącą się do osiągnięć europejskiej secesji dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Prace artysty oparte są na grze pastelowych barw obecnych w świecie mitycznej Arkadii. Ten świat pełen jest łagodnej zadumy i spokoju przepełniającego obrazy.